Cześć, tu Dagmara Małgorzata i 90 sekund z Dagmarą Małgorzatą, czyli ze mną. Jestem autorką Współczesnych samym sobie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zerknijcie w link w bio. A teraz o wspomnieniach. Przelew za wspomnienia, a kwota, którą tutaj w tej książce w pierwszej części Współczesnych ustaliłam, to bukiet herbacianych róż dla niej, dobra whisky dla niego. Okej, o co chodzi z tymi wspomnieniami? Słuchajcie, każdy z nas ma określoną ilość wspomnień. To znaczy czasem nam się coś przypomina tak nagle, bez jakby większego powodu, ale też wydaje mi się, że jakieś te wspomnienia z nami idą przez całe nasze życie. Właśnie niektóre wracają jak bumerang. Ale też mam takie wrażenie, że niektórych rzeczy wolelibyśmy nie pamiętać, a mimo wszystko z nami zostają. Wiadomo, że bardzo fajnie grzać się w cieple dobrych, przyjemnych wspomnień, ale życie to nie są tylko te piękne kolory, to są też te słabsze momenty. I te słabsze momenty nasz mózg lubi zapamiętywać, lubi nimi właśnie z nimi do nas wracać. Także może Wy macie jakieś swoje sposoby na zachowywanie tych wspaniałych wspomnień, a robienie czegoś z tymi niefajnymi. Umiecie je gdzieś ze sobą zostawić, cokolwiek? Czy może te nie do końca dobre wspomnienia są też nam potrzebne? Jak uważacie? Dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie.